Wracamy ze zdwojoną siłą, mamy większy teren, przede wszystkim taki, który nam nie rozmoknie. Poprzednia impreza miała bardzo fajny wydźwięk, no tylko pojawił się problem z pogodą, to nie jest zależne od nas, natomiast tu już pogodę mamy zamówioną. Jeżeli chodzi o imprezę, no to podwajamy stawkę, czyli mamy drugie tyle samochodów, pojawi się u nas ponad setka samochodów. Mamy zorganizowaną imprezę na terenie hektar dwadzieścia, cały teren firmy CHEMAL, dzięki uprzejmości właścicieli jest nasz do dyspozycji, dlatego mamy zorganizowane strefy sponsorską, strefę wystawy właśnie samochodów o wszelkim rodzaju przekroju motoryzacyjnym. Do tego mamy strefę gastronomiczną, gdzie będzie można się posilić. Mamy strefę dla dzieciaków z animacjami, atrakcjami. Oprócz tego w, na tyłach firmy CHEMAL stawiamy scenę, na której imprezę kończą dwa koncerty, zagra zespół Yellow Horse i, i Y J D. Naprawdę gro samochodów się zgłosiło, natomiast chcemy postawić wysoko poprzeczkę, no dlatego dosyć restrykcyjnie tą selekcję prowadzimy, dosyć restrykcyjnie te samochody gdzieś tam wybieramy, dlatego jak najbardziej zapraszam wszystkich, żeby wyciągali spod koca te samochody, wysyłali do nas zgłoszenie. Impreza odbędzie się ósmego września, to jest niedziela. Będzie trwała od godziny jedenastej do dwudziestej drugiej. Jest czas na to, żeby to wszystko pooglądać, na spokojnie zwiedzić, na spokojnie porozmawiać z właścicielami tych samochodów. Pojawi się też, mówię, dużo sponsorów, czyli będziemy mieć z automatu możliwość poznania fajnych produktów z, o wszel-, z pełnego przekroju branż, bo zarówno branża dekarska, budowlana, jak i branże samochodowe się u nas pojawią, wystawcy z tych branż będą mogli powie-, opo-, poopowiadać o swoich produktach. E, tak jak mówiłem, ósmego września, niedziela, cały teren firmy CHEMAL. E, impreza jest biletowana. Koszt wstępu na wydarzenie to jest dwadzieścia złotych od osoby dorosłej, natomiast dzieciaki do dziesiątego roku życia wchodzą za darmo. Będą miały tu też dużo, że tak powiem, atrakcji. Można spędzić cały dzień z rodziną w fajnym, fajnym stylu, w duchu motoryzacji. Samochody, które się do nas wybierają, które już się zgłosiły, to jest pełny przekrój motoryzacji. Mamy samochody, tak jak widać, od starych Mustangów, e, starych, znaczy starych, bo to już jest replika A C Cobry. E, pojawią się u nas superkary typu Porsche, Ferrari, no i też grupy, grupa V A G, B M W, e, Audi, e, no takie też nietypowe samochody, których na pewno jeszcze nikt w Dębicy nie widział, a wyjadą spod koca. Podczas imprezy będziemy zbierać pieniążki dla Konstantego, to jest ośmiolatek urodzony z dwukończynowym porażeniem mózgowym, który potrzebuje zakupu nowego wózka do chodzenia, chodzika takiego, do, do, do poruszania się, z tego względu, że rośnie, wyrasta z, z poprzedniego. No i chcemy mu zafundować taki wózek. Oprócz tego środki, wszystkie jakie zbierzemy, zostaną przekazane na cele związane tylko i wyłącznie z tym chłopcem, żeby on dostał od nas te środki i w pełni je wykorzystał na swoją rehabilitację.